Cześć, jesteśmy dzisiaj na budowie w Warszawie, na budowie zbiornika w parku Pole Mokotowskie. Zobaczcie, zbiornik jeszcze jest nienapełniony, jeszcze trwają prace takie budowlano-wykończeniowe tak naprawdę. Zbiornik będzie zalany i po to, aby szybciej ustabilizowała się biocenoza, będziemy musieli wpuścić tak zwaną szczepionkę z ustabilizowaną, z wytworzonymi tak naprawdę zooplanktonem i pokażę Wam, gdzie to będziemy robić. I tutaj jesteśmy w tym miejscu, gdzie będziemy wytwarzać szczepionkę do tego, aby zasilić główną nieckę stawu na Polach Mokotowskich, w parku Pole Mokotowskie. I tutaj została zalana woda po to, aby nastąpiła sukcesja. Już pojawiają się różnego rodzaju owady, pojawiają się żabki. Zaraz Wam gdzieś tam na zbliżeniu pokażę, jak to wygląda. I woda, która tutaj się uzdatni do wartości takich biotopowych, zostanie później wpuszczona do głównego stawu po to, żeby tam ta sukcesja szybciej następowała. I tutaj dalsza część układu. Zobaczcie, taki strumień. I ten strumień zostaje wykorzystywany właśnie jako miejsce do wytworzenia szczepionki. No i zaraz Wam pokażę, co tutaj w takiej stojącej wodzie nam się namnożyło. Jest oczywiście brud, ale to jak gdyby nie ma w tej chwili żadnego znaczenia. Interesuje nas bardziej początek tak zwanego procesu sukcesji, czyli zasiedlania przez organizmy takiej wody. No i widać tutaj, że życie już jest w pełni. Te większe owady to są larwy komara. I tutaj na tym etapie te larwy komara robią nam dobrą robotę, ponieważ one są organizmami, które czyszczą, a więc zjadają fitoplankton, czyli glon zawiesinowy. No i już pewnie też się wytworzyły rozwielitki, ale postaram się włożyć kamerę pod wodę i zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
I super widać również stawonogi. Te duże punkciki to jest najprawdopodobniej dafnia, one są widziane gołym okiem. Za chwilę pojawią się drapieżniki, larwy żółtobrzeżka i larwy ważki.
No i tak widzieliście, że sporo tego zooplanktonu się już wytworzyło.
Pamiętajcie o tym, że zawsze w takich zbiornikach z naturalną filtracją warto jest przyspieszyć proces stabilizacji, proces sukcesji i dlatego albo przynosimy wodę z jeziora z takim zooplanktonem, albo jeżeli mamy dużą inwestycję, to po prostu wcześniej wytwarzamy sobie taki zooplankton. Dobra, dzięki bardzo, na razie.